Royal i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Patrzcie, co mamy. Clan chest do otworzenia. Szybki odcinek dzisiaj. Dobra, lecimy. Wleciała nam trochę golda. Trzy muskieterki, bomber, fire spiritsy, Tesla, arrowsy i bez legendy. Fireball. Ale słabo, kurde. Tutaj ulepszyliśmy. Kurde, dobra. Kończymy odcinek, taki szybki był. Szkoda tego clan chesta trochę. Tutaj jeszcze sobie zaupgrade'uję. Dobra. Jak wam się spodobał odcinek, dajcie łapkę w górę. I to tyle na dzisiaj. Siema.